Cześć! W dzisiejszym odcinku wykonamy pomiar i zamówimy ramę okienną Warmtec TermoBlock PRO na stronie emultimax kropka p l. Zapraszamy! Rama okienna Warmtec TermoBlock PRO ułatwia nam wyprowadzenie rury wyrzutowej z klimatyzatora przenośnego. Do pomiaru potrzebujemy jedynie miarkę zwijaną. Pomiar należy wykonać od wnętrza pomieszczenia przy otwartym oknie. Przechodzimy więc do pomiaru okna. Najpierw mierzymy szerokość w świetle okna, bez uszczelek. Nasze okno ma pięćdziesiąt osiem centymetrów szerokości. Następnie wysokość, również bez uszczelek. Wychodzi nam sto dwa centymetry wysokości. Ostatnim krokiem jest pomiar grubości felca do uszczelki. W naszym przypadku to czternaście milimetrów grubości. Pomiar należy powtórzyć w co najmniej dwóch różnych miejscach. Jeśli wymiary różnią się od siebie, podajemy najmniejszy wymiar. Przechodzimy do złożenia zamówienia na stronie emultimax kropka p l. W wyszukiwarce produktów wpisujemy rama okienna TermoBlock PRO. Na stronie znajdują się wszystkie potrzebne informacje dotyczące ramy. Wybieramy kolor ramy, w naszym przypadku to antracyt. Następnie pomiary, które wcześniej wykonaliśmy. Szerokość, wysokość i grubość felca. Pozostaje nam już tylko wybrać rodzaj otworu z listy klimatyzatorów. My wybieramy K P pięćdziesiąt trzy W oraz lokalizację otworu. Dla nas najkorzystniej będzie na dole po lewej. Dodajemy do koszyka. W podsumowaniu klikamy Złóż zamówienie. Wybieramy sposób dostawy i płatności, następnie wpisujemy dane adresowe, akceptujemy regulamin sklepu i potwierdzamy zakup. Zamówienie na ramę będzie zrealizowane najszybciej jak to możliwe.